Wczoraj ta, ta jednak koncentracja była na mniejszym poziomie i za bardzo rozluźnieni podeszliśmy do tego spotkania. Myśleliśmy, że, że jednak łatwiej będzie nam nawiązać walkę z Izraelem, a, a tak się nie stało. Oni wyszli na nas bardzo fizycznie i nie odpowiedzieliśmy tym samym. Przy tym y, brak tej koncentracji, ilość popełnionych strat i to się wszystko nawarstwiło i, i spowodowało to, że przegraliśmy.
To jest to, o czym mówił trener Mike Taylor, że porażki się zdarzają. Klasowa drużyna potrafi się szybko po tych porażkach odbudować. Wygląda na to, że wam się to udało.
Tak, dzisiaj pokazaliśmy, że dalej mamy spokojną głowę mimo dwóch porażek z rzędu. Dzisiaj potrafiliśmy się odbić i, i wygrać spotkanie.
Zagraliście od początku bardzo skoncentrowani, no właśnie tak jak powinniście z Izraelem i efekty były ewidentnie widoczne.
Tak, no teraz już nie ma czasu na pomyłek. Idziemy do Lille, tam czeka nas pierwsze spotkanie i musimy zagrać od pierwszej do ostatniej minuty na maksa, z całym sercem zostawić wszystkie siły, które mamy w nogach i pokusić się o zwycięstwo.
Przemek, wy jako rezerwowi dzisiaj bardzo zaimponowaliście. Świetnym e, fragmentem ten mecz zakończyliście.
Tak, no cieszymy się, że, że nie widać tej różnicy, różnicy między pierwszą piątką a drugą. Jeżeli wchodzimy, staramy dać z siebie wszystko, co możemy w obronie i dzisiaj to spowodowało.